Witam Państwa bardzo serdecznie w energetyce pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. I proszę Państwa, mogę zrobić uff, nareszcie październik, proszę Państwa, i bardzo, bardzo się cieszę. Dziękuję aniołom i wszystkim dobrym ludziom, losowi, że już jest październik. Generalnie, proszę Państwa, miałam nagrać filmik na temat października, natomiast prawda jest taka, że ze względu na moje chorowanie już długo przyciągające się, tego filmiku nie nagrałam. I proszę Państwa, może nagram, może nie nagram, zobaczymy jak wyjdzie, ale na pewno to, co chciałam Państwu powiedzieć, to chciałabym Państwu powiedzieć, że tak jak pamiętamy, dziewiąty miesiąc, każdy na przykład po-, powtarzał naszą, swoją wibrację. Natomiast w październiku po pierwsze będziemy pod em, wpływem jedynki z dziesiątki, czyli proszę Państwa, będziemy mieli dużo energii, a przynajmniej jeżeli nie dużo, to więcej. Więc ja bym powiedziała, los łaskawy. Bardziej będzie chciało nam się chcieć. Będziemy mieli więcej celów, e, będziemy, e, mieli większe ambicje, e, będziemy mieli mniejszą, mniejszą podatność na wpływy, krytykę i złe słowa innych. Więc proszę Państwa, bardzo, bardzo się z tego, e, cieszę i mam nadzieję, że tak będzie. Oczywiście wszystko zależy też od tego, w jakim znaku jest księżyc, zależy również od tego, jakie są aspekty planet. Natomiast proszę Państwa, dzisiaj, czyli dzisiaj pierwszego października, energetyka ukaże się trzydziestego września. Ja, proszę Państwa, starałam się te energetyki robić z domu własnego, ale jak się okazało, miałam nie najlepszy internet, za co Państwu przepraszam. Już jestem w trakcie rozmów z dostarczycielem internetu do mnie, czyli z U P C. I proszę Państwa, mam nadzieję, że to się wszystko polepszy i nieraz, proszę Państwa, będę mogła nie ze studia, a z własnego domku do Państwa mówić, robić transmisję i z Państwem być na bieżąco w ważnych okresach Państwa i mojego życia. Tak czy inaczej, proszę Państwa, cieszę się, że zaczynamy już energię października, silnego miesiąca. I proszę Państwa, w październiku jestem za tym, żebyśmy nawet jeżeli nie jesteśmy pewni, to mimo wszystko, żebyśmy działali. To można powiedzieć, e, jako, e, jakbyśmy na przykład wzięli, e, przenieśli energię października na, e, kartę tarota, e, to kartą dziesiątą w tarocie jest karta koło fortuny. Jeżeli ktoś się zajmuje tarotem, a wiem, że moje kursantki mnie oglądają, e, różne też wróżki oglądają i wróżbici, których serdecznie pozdrawiam, to wiedzą, że właśnie dziesiąta karta to jest koło fortuny. A jak jest koło fortuny, proszę Państwa, to jeżeli coś do naszego życia przychodzi, to oczywiście co robimy? Ro-, bierzemy to, aby się wkręcić w odpowiednią szprychę koła, nawet jeżeli coś miałoby trwać <coughs> przepraszam, choć chwilę, to wkręcajmy się w różnego rodzaju okazje, które daje nam los, tak? Czyli można powiedzieć, wkręcajmy się, otwierajmy się na wszystko, co nam daje los. <clears throat> Jeżeli yy, październik byśmy potraktowali, że jest to koło fortuny, to również bym powiedziała, że koło fortuny jest to karta szybkich zdarzeń, nieraz nagłych zdarzeń. Czyli bym powiedziała, bardzo dużo rzeczy się będzie działo, nieraz nie będziemy wiedzieli, w co ręce włożyć. Mało tego, może również się zdarzyć tak, że na przykład przy kole fortuny, jeżeli znowu potraktujemy październik jako dziesiątkę koło fortuny, że niektóre swoje plany, które gdzieś tam sobie wcześniej ułożyliśmy, w kalendarzu zapisaliśmy, mogą być tak pozmieniane, że po prostu wszystko, co zaplanowaliśmy, nie będzie to realizowane albo będzie w innym czasie. Ale przy kole fortuny ostatecznie powinno nam to wyjść na dobre. Gdyby była karta wieża, to bym powiedziała, ha, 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 no to coś runie, może kiedyś nam wyjdzie to na zdrowie, ale może za jakiś czas. A przy kole fortuny tak się pozamienia, tak się pozamienia, nawet jeżeli będziemy zdenerwowani, że ostatecznie wyjdzie nam na dobre. I proszę Państwa, oczywiście ja powinnam mówić o pierwszym październiku, ale w związku z tym, że jest pierwszego października, pozwolę sobie więcej powiedzieć o październiku, tak? I teraz tak, proszę Państwa, jeżeli byśmy wnieśli, o, zrobili odniesienie, mam nadzieję, że to Państwa interesuje i ciekawi, co mówię. Gdyby nie ciekawiło, to proszę mi napisać, to więcej nie będę mówiła. Ale gdyby się ktoś właśnie jeszcze <coughs> interesował tarotem i przełożeniem tego jak gdyby na symbolikę różną, to proszę Państwa, możemy powiedzieć, że e, na przykład jedynką, czyli pierwszy dzień miesiąca, dziesiątka z miesiąca, <coughs> przepraszam, to jest też karta mag. Ja jestem, ja działam, mi się należy. To pierwszego października bądźmy, mi się należy, ja działam i żeby było wszystko jak należy. Wyprostowani, zgrabni, zadowoleni. No i proszę Państwa, tacy bądźmy przez cały październik. Natomiast zanim przejdę do poszczególnych wibracji października, to jeszcze, proszę Państwa, w październiku to będę życzenia różnym osobom z-, składała, bo tak wyszło, że w październiku e, wielu moich takich bardzo bliskich przyjaciół ma urodziny. I proszę Państwa, e, po-, tłumaczyłam kiedyś Państwu, opowiadałam, że moja jedna z najlepszych koleżanek, nie, przyjaciółek, nie koleżanek, przyjaciółek, tym razem Elżbietka ma urodziny pierwszego października, więc Elżbietko, jeżeli Ty mnie oglądasz, a jeżeli nie oglądasz, to ja i tak do Ciebie zadzwonię i powiem, oglądaj dzisiejszą energetykę dnia. Z całego serca życzę Ci wszystkiego, co najlepsze, ale to nie wszystko, bo dzisiaj pierwszego października E, też ma urodziny mój przyjaciel Jarosław. E, nie kojarzyć politycznie. Jarek, życzę Ci z całego serca wszystkiego najlepszego. I proszę Państwa, osoby, które urodziły się pierwszego października, bo może ktoś z Państwa e, youtuberów, moich e, telewidzów, jeżeli tak mogę powiedzieć, e, urodził się pierwszego października, więc ja oczywiście Państwu też życzę wszystkiego co najlepsze, ale również, kochani, w związku z tym, że pierwszego października e, rodzą się osoby bardzo silne, bardzo charakterne, bardzo inteligentne, e, łapiące wiele rzeczy w mig. Oczywiście wszystko zależy też od roku, w którym się urodzili, bo to też daje na naleciałości. To proszę Państwa, no tylko Państwu pozazdrościć, że urodziliście się pierwszego października. Więc wszystkiego najlepszego wszystkim, którzy dzisiaj się urodzili. Natomiast, proszę Państwa, chciałabym już przejść do tej energetyki pierwszego października, czyli mamy wtoreczek. I proszę Państwa, pod wpływem jakiej wibracji jesteśmy? Pod wpływem wibracji pięć. Oczywiście można powiedzieć z miesiąca jedynka, z dnia jedynka, czyli taka bardzo silna piątka, jedynka jeszcze daje energetyczności. I bym powiedziała, czy się dużo dzisiaj będzie działo? Dzisiaj się będzie dużo działo i nawet bym powiedziała na wariackich papierach, ale z dużym, z dużą naszą urokliwością, więc nawet jeżeli coś przeskrobiemy, coś zbijemy, czegoś nie zrobimy, to będziemy mieli bardzo dużo uroku osobistego i nawet bym powiedziała, oczywiście nikogo do kłamstwa nie namawiam, ale dzisiaj, proszę Państwa, o godzinie piętnastej dwanaście, czyli pierwszego października o piętnastej dwanaście jest taki aspekt Księżyc w trygonie do Neptuna, czyli bym powiedziała oczywiście bardzo dobry aspekt do magicznych działań, ale również, kochani, bardzo dobry aspekt do kłamania. Oczywiście nie namawiam nikogo, żeby kogokolwiek okłamywać, bo nie można, ale gdyby ktoś, no nie wiem, w razie wyższej konieczności i różnych celów, to ja bym powiedziała, to taki jak gdyby łatwo nam będzie, no nie wiem, nie daj Boże, kimś manipulować, tak? Nie można tutaj, można by było się zastanawiać, manipulacja w dobrym celu, w złym celu, zależy jak na to patrzymy. I proszę Państwa, Księżyc jest oczywiście jeszcze w Skorpionie, więc bardzo, bardzo taka bym powiedziała energetycznie, magicznie silny Księżyc. No i pytanie, jakie robi aspekty. Bo dzisiaj bym powiedziała, robi dobre aspekty, bo tak jak powiedziałam, o piętnastej dwanaście jest Księżyc w trygonie do Neptuna. Później Księżyc jest w ogóle szybką planetą, tak? Więc on się jak gdyby często zmienia i w takich prognozach dziennych głównie patrzymy na Księżyc, to w jakim jest znaku i jakie aspekty robi do innych planet. I później o dwudziestej pierwszej czterdzieści cztery Księżyc robi sekstyl do Plutona, czyli tutaj uważajmy, żebyśmy pod wpływem emocjonalnym po-, nie powiedzieli czegoś dobitnie, abyśmy, no nie wiem, komuś tak nie powiedzieli, że pójdzie mu to w pięty. Natomiast bym powiedziała, wszelkie działania magiczne, czary mary mogą mieć dobre odniesienie. Ale proszę Państwa, rano jest zły aspekt. Rano jest zły aspekt, szczególnie do spraw uczuciowych.
<coughs> Bo jest o godzinie szóstej siedemnaście Wenus kwadratura do Plutona. To jest bardzo zły aspekt, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe. I tutaj bym powiedziała, no uważajcie Państwo, którzy macie, no nie wiem, drugą połówkę obok siebie rano, żeby z byle jakiej rzeczy nie doszło do dużego konfliktu. No i proszę Państwa, może wyciągnę kartę na dzień dzisiejszy, aczkolwiek bym powiedziała, dzisiaj to powinno być jako pierwszy października koło fortuny na cały miesiąc, ale pozwolę sobie wyciągnąć kartę. Może zrobię to z tarota y, Mrocznego Dworu. Z tymi kartami cały czas się zaprzyjaźniam. Arka, z arkanami dużymi już się zaprzyjaźniłam. I zobaczę, jaka karta na dzisiaj, na pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jaka karta? Karta kapłanka. I proszę Państwa, powiem tak, bo jeżeli sumujemy dzień z miesiącem, pierwszego października daje dwójkę, co wyciągnęłam? Kartę kapłanki, czyli to jest karta mądrości, wiedzy, intuicji. Czyli patrząc na aspekty chociażby Księżyca w trygonie do Neptuna, jest to aspekt mówiący o ogromnej intuicji, dobry do kłamania, bo wszystko ujdzie płazem, ale również powodujący, że nasza intuicja będzie większa. Więc jeżeli ktoś by był w, w tej godzinie do mnie zapisany na przykład na wróżenie, to bym powiedziała, moja intuicja prawie będzie jasnowidzeniem, ale również o tej porze będziecie Państwo no, mieli dużą intuicję. Ja myślę, że bez względu na to, czy będziecie u wróżki, czy nie, to kapłanka da Wam dużą intuicję. I generalnie przy karcie kapłance jakiekolwiek decyzje podejmujcie dzisiaj Państwo albo intuicyjnie, albo radząc się mądrych kobiet. I to Państwu dzisiaj sprzyja. Natomiast piątka z całości może dać troszeczkę nerwowości. Jeżeli się godzić, to godzić się dopiero po południu i wtedy zgoda zapanuje, wtedy będzie lepszy czas do komunikacji. I co prawda zastanawiałam się, czy w październiku wyciągać afirmacje, ale jeszcze na dzisiejszy dzień e, wyciągnę. I proszę Państwa, przepiękna afirmacja: mam w sobie wszystko to, czego potrzebuję do osiągnięcia sukcesu i bycia szczęśliwą. Przepiękna, proszę Państwa, przepiękna. Czyli być może taka afirmacja e, nadrzędna na październik, nie tylko na pierwszego października. Mam w sobie wszystko to, czego potrzebuję do osiągnięcia sukcesu i bycia szczęśliwą, szczęśliwym. Czyli mogę powiedzieć, drodzy Państwo, którzy się urodziliście pierwszego października, być może to dla Was też przesłanie na całe życie, że macie wszystko to, co jest potrzebne Wam do osiągnięcia sukcesu w samych sobie. I tego Państwu z całego serca życzę. Do zobaczenia, kochani, jutro.